Ja od tamtej pory zawsze to powtarzam, że jeżeli zależy ci na dobrej obsłudze klienta, to ubierz się elegancko i bądź kulturalny, bo oni jeszcze sprawdzali kulturalny i niekulturalny.
To nie działa na sorach tylko, a o tym kiedyś pisałem na LinkedInie.
To jeszcze, ale ja jeszcze tylko jedną rzecz dorzucę, bo oni powiedzieli, że jeszcze jedną rzecz nam sprawdź, kiedy się dostaje największe rabaty. Czyli wiesz, to jest w moim DNA, no nie, żeby sprawdzać, <laughs> kiedy się dostaje największe rabaty. Więc po pierwsze podpowiedź dla wszystkich naszych słuchaczy, bo ja uważam, że nasi słuchacze muszą mieć jakąś wartość z tego słuchania. Rabaty można dostać w większości punktów handlowych. To jest taka podpowiedź. Zróbcie z tym, co chcecie. <laughs> Znaczy, to jest wasza sprawa, róbcie z tym, co chcecie. Natomiast druga rzecz, która jest niesamowita, wyobraź sobie siebie w najbardziej eleganckim garniturze, jaki masz. I idziesz do sklepu, a propos tego, co mówiliśmy ostatnio, cena czyni cuda, idziesz do sklepu CCC i podchodzisz do pani, która tam pracuje, mówisz, przepraszam panią bardzo, czy mogłaby pani podpowiedzieć, jakie mógłbym dobrać buty do stroju, w którym jestem? I pani ci pokazuje buty takie za 57 zł.
Nie ma takich.